Kolano, z tej strony Wiktor i dzisiaj sobie nagram film z Minecrafta. Miał być dzisiaj, no może nagram jeszcze z czegoś innego, ale pomyślę. Przed tym, jak zniszczę tego creepera, to zostawcie subskrypcję z dzwonkiem i łapęcję w górę. A i wybuch. No to zostawiliście szybciej od niego. Potem mam taki serwer akurat sobie zrobiłem kiedyś i tu mam rusztowanie, to jest taka moja wyspa. Tu akurat łóżko powinien mieć na niej, także sobie już przetransportuję. I tu zrobiłem coś takiego, no takie rusztowanie. Patrzcie, co mam w moim EQ. Takie rzeczy mam sobie, bo wydobyłem te diamenty. To też wszystko kopałem, kopałem i patrzcie. Bo miałem taki, no, miałem ten kilof, jak on się nazywa? Niewładny dotyk i on mi się zepsuł, ale zdążyłem wykopać dużo tych diamentów. Także ja tutaj powiększam naszą wysypkę. No taka będzie ogólnie. O, możemy sobie zrobić wełnę. To dobrze, wełna to się przyda. Dirt też mam. To wełnę sobie dam w miarę gdzieś tutaj. No bo wiecie, to musi tak ładnie wyglądać. Może później nagram jakieś inne odcinki, ale jeszcze pomyślę. I w ogóle zostaw i ten. Także my już sobie tu robimy. W następnym odcinku może pójdziemy do jakiegoś cave'a albo coś. Także damy sobie tu nasze rzeczy. Ja bym chciał to łóżko jakoś ozdobić. Patrzcie, widzowie, tak się ozdabia łóżeczko. Gdzie mam tu wyjście? O, tu mam wyjście. Powinienem sobie dać jeszcze jedno rusztowanie. Także schodzę na dół. Ja tak schodzę. Widzowie, tak nie jest dobrze. Patrzcie. No i cyk. Porobione. Tak, tu jest jakiś cave ogólnie. Nie wiem, czy to nazwać cave'em. Tam złoty napiernik, ochrona przed pociskami. Ile to pisało? Poczekajcie. 3, dobra, to mocne będzie ogólnie. Chciałbym sobie jakieś zwierzątka sobie. O, tu jest jakiś cave w ogóle. O, patrzcie. Chyba poznaję to miejsce. No, kiedyś tu byłem, kurde. Ta, tą lawę. Tą lawę muszę zebrać. O, dobra. I nie ma lawy. Porobione. My już sobie tu lecimy. Lyk, lyk. Kurde. Próbuję sobie skoczyć tu.
Patrzcie na to, tu sobie idziemy. Cyk. To bym chciał jakieś inne bloki dać na to. O, może. O, to diamenty tu są. Kopię. A my pójdziemy po na przykład pozbierać jakieś tam rzeczy. Chciałbym się wkopać w ziemię. To by było mój plan taki, wiecie. I pozbieram tam jakby, muszę się wkopać tam, gdzie jest bedrock, bo tam jest dużo takich fajnych materiałów. Mam łopatę? Zobacz. Ej, łopatę nie mam. I chciałbym napotkać się na jakąś na przykład kopalnię, znaczy nie kopalnię, opuszczoną kopalnię. Na to bym się chciał natknąć, albo na portal. Ale nie wiadomo, czy to będzie. O, nowy blok. To się przyda. Jak sobie przypalę. A muszę dużo stone'a wykopać. Także my sobie tu robimy cyk, cyk i pyk, i pyk, i pyk, cyk, cyk. Ja zobaczę, czy mam pochodnie. Także my już sobie tu. O, nowy blok. Żelazo? Tak, żelazo, dobra. To będę mógł zrobić Iron Golema. Znaczy no nie, bo to bym musiał mieć dużo żelaza. Także my już sobie tu idziemy. O, to też wykopię. Cyk, pyk. Także zaraz zobaczymy, czy gdzieś się wkopiemy. O, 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 o nie, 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 ja tam nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Ja nie chcę, no kurde, skąd ta jakiś. Dobra. Widzowie, to by było na tyle z tego filmu, także pa.